Witam, tutaj Daniel sześćset jeden i to będzie wywiad z Tibijczykiem. Więc panie Tibijczyk, niech pan się przedstawi.
Teraz gram.
Niech pan się przedstawi.
Teraz gram!
W Tibie?
Tak. Tak!
Więc jak widać, człowiek jest uzależniony. Dobra, może... Yy... A więc tak, pierwsze pytanie.
<laughs> Zgadzam się. Tak, zdecydowanie.
Yy, dobrze, więc ile ma pan lat?
Dobrze, dobrze. W Tibie gram już pięć lat.
Dobrze. Co prawda to nie jest właściwa informacja, ale może być. Yy, co panu...
Tak.
<laughs> Okej. Okay. Dlaczego pan zaczął grać w Tibie?
Dobrze. dziesięć lat.
Ale dlaczego?
No.
Dlaczego?
Co?
No, pan zaczął grać.
No bo grałem w Gothica, ale mi się znudził.
A co, kto pana...
Tak.
Co zainspirowało pana do Tibii?
Dobrze. Co? No, kolorki zbroi są fajne.
Mhm. Rozumiem, że yy, Tibia to jest żałosna gra, nikt jej nie lubi i prawdopodobnie jedyny pan w okolicy gra.
No ja nienawidzę tej Tibii.
Dlaczego pan nie gra?
Bo jest fajna.
Bo powiedział przed chwilą, że głupia.
Bo wszyscy tak mówią.
No dlaczego pan w to gra?
No bo jest fajna. Hello. Hello. Dobra, nie przerywaj. Człowieku. Czego chcesz?
No, to jest z panem wywiad. Pan się sam zgodził przez telefon, żeby zrobić z panem wywiad.
Co? Ja kiedyś rozmawiałem przez telefon, ja ciągle w Tibie gram, jak mogłem się zgodzić?
No, no przykro mi, no ja z panem rozmawiałem przez telefon, że miałem do pana przyjść, z panem zrobić wywiad.
<laughs> Chyba sobie wpiszę, cały czas gram w Tibie.
No dobrze, kolejne pytanie.
Czego chcesz, człowieku?
Um,
Tak, następny poziom, różowa zbroja. Oho, oho.
o co chodzi w Tibii?
Tak. O to chodzi, żeby rozwalać takie krasnale, co tak tańczą. O tak. No i potem zdobywasz poziomki i jest pomarańczowe niebo, którego wcale nie ma i o to chodzi. Musimy kończyć.
Dlaczego y, panu stała się twarz taka Tibijczyka?
Bo gram w Tibie.
Naprawdę to powoduje?
Tak.
Jak widzę, panu rozlatuje się twarz. Czy pan na pewno jest Tibijczykiem?
Jestem Tibie. <laughs>
<laughs> Dobrze, więc możemy już to zakończyć. Do widzenia.